Witam wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek Age of Wonders trzy od Five Sides of War. Eee, no i dobrze. Co ja tu miałem robić? Aha, szykujemy się na wojnę z tym Fardo... Fajdural Dzirkon. E, dobra, muszę tu ściągnąć jednostki. Tu już się ruszyło, tu już się ruszyło. E, tu już się ruszyło. Tutaj też się nie ruszyło. Mogę już zakończyć turę. Dobra. To zakończmy tę turę i z tego co pamiętam, mannę mamy trochę zaoszczędzić. O, wykluwa się jajo. Co nam się wykluło? O! Skakun, legendarny wierzchowiec przedmiot. czterdzieści procent przed trucizną. Nocne widzenie. Super. Ulepszona wspinaczka po murach. Większy dotyk pajęczy. Super. Przeciwdziałania. To zaraz, gdzie tu jest torba z projektem Kobolda? Ja chyba będę mógł strzelać tymi pajęczami, paję, paję, pajęczyną. Więc to chyba damy... Sieć damy komuś innemu. Dajmy sieć temu. Dobra, a co tu, co tu, co tu, co tu, co tu jeszcze jest? A, jedynkę nie wykorzystałem. Ochrona przed ogniem, przed porażeniem, przed trucizną to już będę miał. Eee, a co mi daje... Tu przepraszam. To używam. To mi daje co? Zasiej strach. Mhm. To jest ochrona przed ogniem sześćdziesiąt, dobrze, trzy. Przed atakami wiary, czyli zostaje mi ochrona przed porażeniem. I będzie miała ochronę na każdym poziomie trochę. Dobra, produkcja. Tutaj potrzebujemy e, ochrony. W ogóle magazyn tu trzeba zrobić. W tym mieście nie ma, ja cię kręcę. Dobra, tym się ustawimy tutaj gdzieś po środku, żeby było blisko do jednego i do drugiego miasta. I się regeneration, regeneration. E, tych chyba chcę wycofać, bo chcę uzbierać garnizon, który będzie mógł tu siedzieć. Z tym gościem.
To sobie zróbmy drogę tu. A. I wiem, co jeszcze chcę zrobić. Za mało. Oj. A czemu nagle mi kasa znikła? Dwa. A nie mam kasy. Dobra, to chodźmy tu. Drużyna niezależna. Hmm, ktoś broni mojego... Aha, to ci są. Się złożyli. Okej. Dobra. Jedziemy tu. Tu mam te do ochrony. To wyślijmy te dwa. Nie, może inaczej zrobimy. Część wyślemy strażników tu i ochrona to będzie strażnicy i te... I te... O, to. Tutaj sobie wyślijmy tego z powrotem tu. Dobrze. Tu oczyściłem tymczasowo. I tu jedziemy na północ. Spróbujemy tam miasto jakieś zdobyć. Dobrze, to niech sobie stoi, tu będzie tak. A tu ile tych chochlików jest? Trzy. Dobrze, nie ma generała niestety żadnego, ale trudno, dobrze. Tu dopełnimy tymi dwoma. Tu jest jeden i też go dajmy tu. Dobra. Okej, na, na razie w ogóle kasy nie mam na to, żeby coś cokolwiek zrobić. Dobra. I tu sobie robimy kasę. Plus trzydzieści trzy złota. Tu też kasę. I tu się bunkrujemy. Yy, dobra. Tutaj chcemy wykosić tych. I to będzie armia. Dobrze. Tu już się ruszyłem, tu już się ruszyłem. Ci tu idą jeszcze dwaj. To na razie siedzi, tak jak siedzi. Tu się ustawmy, stąd będziemy robić tą drogę. Tu, ale dobra, na razie nie będziemy robić tej drogi. Dobra, ten sobie siedzi tu. I tu chyba mam jeszcze dwa te chochliki. Dobra, to je też wycof... Nie, dobra, niech one tu siedzą, się może przydadzą jeszcze. Tu je przesuńmy.
Dobra. Dobra. I kończymy tu. Nowy przedmiot. Umiejętności do zbadania. Strefa ochrony. To mi się nie podoba. Dobra, zróbmy to. Dobra, ten siedzi tu. Tu idzie oddział. Tych dwóch też tu damy. Okej. Tych damy tu. A ten będzie takim backupem. Okej, tu idzie armia. Ci idą na południe. I tu chcemy wykosić. To akurat zbrojny będzie fajnie. I tu rąbiemy tych. No kurde. Dobra, walka manualna, bo nie chcę tego gryfa stracić. O nie. O, jakie mają to obozowisko. Dobra, na szczęście nic się nie stało. To tu się wycofamy. Są gdzieś tu moi łucznicy. Są. Tu sobie polecimy naokoło. Tamtędy może na przykład. A tu się skupimy na strzelaniu. Dobra. Okej. Dobrze, skupiałem się na, na tym. No i pięknie. Teraz tu wykańczamy. Okej. To sobie rozwalimy. Czy tu uda mi się sięgnąć? Nie. Niech sobie stoi. Tu się spróbujmy przedrzeć, tak. Mhm.
I tu podlećmy gryfem tutaj. Okej. Spoko. Idealnie. Trzeba było się podsunąć, kurczę. Zabijemy to. Pięknie. I teraz gryfem też się podsunę. No i teraz gryf powinien to już od tyłu zniszczyć. Dobra. U, super. Tarcza. Gdy ta jednostka nie jest atakowana z flanki, otrzymuje plus dwa. No fajne. To czy gwardzista? No. Dobrze. Super. Super. Fajnie. Kupę przedmiotów fajnych. No i wracamy. A, bo dostałem to i to. Ekstra. Dobrze, gwardzista, a tu mamy szermierza. To szermierza dajmy tu, a gwardzistę damy tu. O. Dobra. Tu pojawił się nowy przedmiot. Ok. Dobra. Produkcja bez zmian. Tu bez zmian. Tu się bunkrujemy. O tak, tu kaplica. Yy. Koszary. Dobrze, nie będziemy tego robić. Na razie, bo tu idą jednostki. Więc będzie spoko. To miasto jest u mnie najmniej bronione. Czy tu się robi ten magazyn? Robi się magazyn, dobra.
Nienawidzę do terenu. A, to nie wiem, czy to mnie wpływa na ten. Dobra. Kończymy turę. O! Bohater chce dołączyć. Oho, oho, oho. Coś tu kombinował. Czarownik piątego poziomu. Za trzysta. Nie mam tyle pieniędzy. Hmm, dobra. Później. Plus populacja. Ja chcę to. Tutaj co się robi? Tutaj chcę kasę. A tu chcę też populację, żeby się rozwijało bardziej to miasto. Bo dobra, niech będzie kasa, skoro tu mamy przejąć to. Dobra, i teraz jak my tutaj to robimy? To będzie jedna armia. Nie, to jest gwardzista, który ma dołączyć tu. Ten ma dołączyć tu. Mhm. I to jest armia. Tutaj dajemy tu. Tak. Gdzie jest ta armia? Słuchajcie. Mamy tu wszystko czyszczone. Dobra, to już mamy jakiś pseudogarnizon. Okej. Tu jest szermierz. O, i tu jest ta armia, co mnie, która mnie interesuje. Która tu będzie jeszcze, do niej dojdzie ten zbrojny. Czyli dwóch zbrojnych, jeden halabardnik, kawalerzysta, dwóch łuczników. Może by zamienić. Nie, dobra, będzie taka bardziej uniwersalna. Dobra. Okej. Produkcja, towary. Czemu to się nie chce zapamiętać? Tu też towary. Nabijmy sobie trochę kasy. I tutaj tak.
Kończymy turę następną. Dobra, zapiszę sobie. Okej. Tego może damy razem z tym psem. No ciekawe, ciekawy jestem, jak to wyjdzie. Okej. Co to? To już było, w której to było turze? Ten ruch. Mhm. Nowy bohater za trzysta. Znowu czarownik. Nie no, chcę innego. Przydałby się tu. Mhm. Mhm. Dobra, trochę mam już manny nazbieranej, więc sobie weźmy. Nie. Dobra, na razie tyle. Jeszcze tu. Okej. Jeden ten trebusz. Mhm. Trzymanie mi dużo zajmuje. Więc na razie wystarczy. A gdzie ja mam tego trebusz? Nie wyprodukowałem. Czy wyprodukowałem? A, no to zróbmy w takim razie. A mi się wydaje, że już robiłem. Tak. Nie ma? Na pewno? Dobra. Jakoś sobie nie przypomnę. Dobra. Ci mają dołączyć tu, tak? Tak. Do obrony łuczników. No super. Rozrosło się miasto. Okay.
Dobra, to idzie. Dobra, to zaatakujemy z tej strony. Dobra. Bohater. Dreadnoughta. Do trzystu. Muszkiet ma. Nie, nie podoba mi się. Nie. Mm. Podchodzimy. Kurde, fajnie było, gdyby się ten uleczył, a nie było. Tu się robi jeszcze to, to jest armia, to jest ta armia. No i dobra, będziemy atakować w przyszłej turze chyba. Tu zróbmy. To wiecie co, może jednak te kliki dajmy tu. Niech pilnują mi. Jest w ogóle jakiś... <clears throat> I zróbmy tu strażnika jednego. Ok. Eee, kończymy turę. Tak. Umiejętność do badania. Burza. Burza wywołuje chaos na ziemiach branży. Wybrana armia przeciwnika trzy. Aha. O. Super, podoba mi się to. No tu mi się z tych chyba... Tak, zróbmy to. Okej. No dobra, zasejwuję i zobaczymy, co się wydarzy, jak wkroczę na jego ziemię.
Czy ten jest trochę zrobione. To podejdziemy tu. Ten będzie miał naruszenie terytorium. Tu podejdziemy. Tak się ustawimy. Ci będą w backupie. To bohater jeszcze ustawi tu. Dobra. Pyk. I pyk. I pyk. Tu się ubezpieczamy. Tu będzie to. Dobra. Innego chcę. Dobrze. pięćset sześćdziesiąt sześć mam kasy. Kapłan. Dodatkowo plus dziesięć. Mhm. pięćdziesiąt tylko kosztuje. I sto manny. Dobra, zróbmy sobie tu skarbiec manny, skoro mam tyle kasa, kasy. Tutaj przydałoby się coś wyprodukować. Wyprodukujmy łuczników i sobie zrobimy tu palisadę. Potem. Rudark. Tu sobie zróbmy palisadę na razie tylko. Okay. Dobra. Tu się bunkrujemy. Tu się bunkrujemy. Nie, tu. A, no tak. I jestem, jaka mnie tam armia czeka. O. Mała armia. Mam. Mała armia. O, proszę, mała armia. Hi, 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 z kapłanem. Super. Ale nie taka mała. Dobra, idziemy tym na północ oczywiście. O, bohater. O! Generał. Do trzy stówki. Dobra, dołączamy go i damy go do tej właśnie armii. I może będziemy pilnować jednak nim południowych granic. Zobaczymy. Nawet fajna armia się zrobiła. I dobra, teraz podchodzimy pod miasto. Coś tu jest. Co to jest? Rozgrzeszenie. Należące do kraty miasto generuje dodatkowy przychód. Miasto jest...
No ciekawe, jak to się skończy. Dobra. I atakujemy. Wypowiadamy wojnę, ale tą bitwę stoczymy sobie już w następnym odcinku, myślę, bo to na pewno nie będzie króciutka bitwa. Także dzięki za oglądanie, zapraszam oczywiście na kanały innych youtuberów z Five Sides of War i dzięki za oglądanie, do usłyszenia.